Kaka, kaka, rozetka, chwilkę leci za wysoko.
No ty fajna jesteś. No, to teraz to, co lubię najbardziej, czyli wybieranie muzyczki pod film. Nie. Nie. Hmm, sweetaśne, chwytliwe? Dobra, może być. Facebook oznajmił mi dzisiaj, że mam urodziny. Chcecie zobaczyć? Co ja bym zrobiła, gdyby nie Facebook, nie? Więc nagrywam dzisiaj ten filmik tak naprawdę z jednego powodu. Są moje urodziny. Dostałam już y, trochę prezentów, to znaczy całe dwa. Pierwszym prezentem jest mm, pudełko czekoladek. Nie będę pokazywać firmy, żeby nie było <clears throat> produkt placementu, prawda? Y, I przepraszam z góry za mój głos, ale jest dziesiąta rano, a ja piję poranną herbatkę i właśnie umyłam zęby i teraz ta herbatka przez ten, przez pastę smakuje jak... E, chciałam wam się pochwalić tymi czekoladkami, bo są naprawdę super. Zaraz wam pokażę. Tak wyglądają w środku. Fajne, nie? To jest druga połówka. Patrzcie, jakie fajne wzorki. Takie misterne. Ojej, ojej. Tak naprawdę chciałam nagrać ten filmik, ponieważ dostałam prezent, co już ogłosiłam na sześć siedem osiem dziewięć Ginny. Dwa dni temu przyszła do mnie paczka od Brosi. Byłam bardzo mile zaskoczona. Dostałam prezent od człowieka, którego znam z internetu, co nie? Nie, Kasia, żeby ci to jakoś ułaczało, ale, ale to jest takie niecodzienne. Otwieram taki cudowny prezent. Rozmawiałyśmy wczoraj o nim. Unboxing. Dużo ludzi już chciało, żebym dwa dni temu otworzyła. Uuu, Latina. Och, och, och. Och, och. Co to jest? Jakaś książka. Jest piesek. <laughs> Do góry nogami pokazuję chyba. Hał? Co tu pisze? <clears throat> dwudziestego lipca. Kochana Gieniu, to było wczoraj w ogóle. Kochana Gieniu, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, żeby pamiętnik ci służył i był w całości zapisany twoimi tajemnicami. I tym super fajowskim kodem. <laughs> Twoja Brosia. I Maciuś! Dostałam pamiętnik, ale ja jeszcze starego nie skończyłam. No to co? Czas zacząć nowy. <laughs> Oj, oj. Zakładka. Kwiatuszki! Taki fajny. Patrzcie, tak wygląda w środku. <clears throat> Bardzo proste linie. Myślę, że w połączeniu z moim cudownym kodem będzie naprawdę ładny. I kurde, zamierzam go prowadzić. To jest dziwne, nie? Dziękuję, naprawdę. Przyda się. Zdecydowanie, bo ty wiesz, że ja prowadzę pamiętniki i to regularnie prowadzę pamiętniki. Tą kartkę chyba sobie gdzieś powieszę. Dzień się dopiero zaczął, więc yy, jeszcze będę nagrywać, także czekajcie, właściwie nie musicie czekać, bo ja to zmontuję i będzie tak jakby to od razu wszystko się działo, nie?
Smutny fakt, jeśli chodzi o Facebooka. Nigdy wcześniej, jak go nie miałam, nie dostałam aż tylu życzeń. Wyobrażacie sobie? Dopiero w tym roku pierwszy raz weszłam na Facebooka i dopiero w tym roku podostawałam dużo takich pięknych, wirtualnych życzeń. Gdyby nie to, wszyscy niby nie wiedzieli, że istnieje. Mój brat cioteczny też sobie jakiś tydzień temu założył Facebooka i teraz się bijemy o komputer codziennie, bo obydwoje chcemy na Facebooku siedzieć. Tyle czasu się trzymaliśmy bez Facebooka, tyle czasu żyliśmy sobie w takiej słodkiej niewiedzy, w takim spokoju z dala od naszych znajomych. Czy to nie dziwne? Tak więc cóż, tutaj macie linka do fanpage'a u mnie na Facebooku, Boże, ja i fanpage. Jak tam będziecie, będziecie przynajmniej mieli bardziej szczegółowe dane na temat tego, dlaczego nie wrzucam nowych filmików. Ach, ach, ach. Ja tutaj kręcę, piesek!